Następna partia autorstwa Piotrka i Maksyma. Piotrek grał czarnymi, Maksym białymi. Piotrek tak podchodzi do rogu. Zazwyczaj po tym uderzeniu najczęściej się widuje wydłużenie. Białe nie mogą blokować, bo zostaną rozcięte okrutnie. Byłoby to zbyt okrutne. Więc białe grają bambusa. No i teraz czarne albo grają kejmy, no albo też mogą zagrać po prostu popełznięcie i wychodzi podobnie jak kejma. Białe mogą teraz tu zignorować, mogą tu dograć, a może mogą też dograć tu. Nie wiem, czy to się opłaca. Jakoś tam się pewnie opłaca. Ale niekoniecznie, nie zawsze. W każdym razie w grze było trochę inaczej. Czarne zagrały uderzenie, no i też należy zagrać bambusa. Czarne się cofną i wyjdzie na to samo. Chyba że nie, chyba że czarne wydłużą, ale nie wydaje mi się, żeby to się opłacało czarnemu. Dać się tutaj rozciąć w imię czego? W imię wydłużenia się w Sansana. Nawet jeśli drabinka nie chodzi, a nie chodzi w tej chwili, to już samo to wydłużenie jest zadowalające dla białego. Tak mi się wydaje. Białe zamiast tego się wcisnęły w środek i to nie jest dobre. To nie jest w ogóle joseki, tak się nie gra. Nie wciska się tutaj w środek, bo dostajemy pusty trójkąt i kształt białego jest naprawdę godzien pożałowania. Białe dograły, pchnęły raz. Czarne mają piękny kształt, białe mają kształt bardzo brzydki. No i teraz gracze to zostawili. Białe popchnęły, czarne sprytnie, znaczy białe przykryły, czarne sprytnie popchnęły czterokrotnie, żeby uzyskać sentę i żeby mieć czas, żeby zagrać na lewej bandzie. Rzeczywiście tak można grać, chociaż nie jest powiedziane, że białe muszą odpowiadać na wszystkie te pchnięcia. W tej chwili białe spokojnie mogły zagrać na lewej bandzie, a ten ruch nie jest już tak bolesny jak hany na dwa kamienie albo na jeden kamień. Chociaż, no tak, no można to zostawić. Nie rozumiem, czemu czarne zagrały podejście, a czemu też białe nie grały takiego pincera. Raczej w tej chwili nie jest czas, żeby grać takie po prostu ruchy z fuseki, z otwarcia, bo mamy do czynienia z ważną sprawą. Tutaj jest ścianka, która jednocześnie jest grupą bez bazy. A tutaj obok jest kamień, który może być albo atakiem na tę ściankę, albo może być słabym kamieniem, który nie wiadomo, czy warto nawet ratować.
I to, jak będzie wyglądała ta gra, zależy od tego, kto pierwszy zagra tam na lewej bandzie, ale nie podejście, tylko właśnie tu blisko. Więc moim zdaniem należy grzecznie zagrać blisko, tak jak mówi teoria otwarcia, a nie tak na pałę, rzekłbym, po prostu podchodzić. Białe tu chętnie teraz się rozszerzą i znaczy zagrają pincera. No i właśnie nie wiadomo, czy jest sens czarnym uciekać czymś takim, bo białe się tylko wzmocnią i nadal czarne będą słabsze niż białe, no bo białe już przecież mają ściankę. A z kolei jak czarne tu nic nie zagrają, no to białe wręcz połkną ten kamień. Wprawdzie są tutaj takie dodatkowe ciekawostki, jak to, że czarne mogą odciąć kamień białego, chociaż też nie jest to takie oczywiste. Jeśli białe zagrają pincera na trzeciej linii, to bardzo możliwe, że białe będą w stanie się tutaj wyśliznąć dołem. I w tej sytuacji to by było dobre dla białych chyba. W każdym razie białe grają normalnie, no i właśnie, no i teraz czarne powinny zagrać jakiegoś pincera i rozpoczynać walkę. Czarne zamiast tego też jak najbardziej można tak grać. Czarne zamiast tego grają uderzenie w ramię na wpływ, tylko że ten wpływ będzie niwelowany przez i tę ściankę białego, i tamtą ściankę białego, więc nie do końca wiem po co. Lepiej chyba właśnie iść w walkę w tej sytuacji. To jest kwestia stylu, wiadomo, ale nie tylko. To jest też kwestia tego, co bardziej pasuje w danej sytuacji. Tutaj super, dwie słabe grupy białego, a u nas my mamy bardzo silną grupę. Ładny kształt, głowa konia. No a tak to białe się stabilizują, pełzną sobie. Teraz czarne trochę straciły rozum, bo grają taki ruch, zamiast tam po prostu zamknąć tego białego tak, czy może lepiej kosumi, żeby właśnie biały nie miał możliwości jak się tutaj połączyć. Ale ten ruch no, wygląda dość szalenie. Ajajaj, i teraz po prostu poświęcił czarny, no to bez sensu. No to zupełnie się posypała gra czarnemu. Białe złapały kamienie czarnego. Czarne zagrały tę wymianę. Wymiana strasznie za minus. Bardzo dużo na tym czarne tracą. Tutaj tracą oddech, tutaj parę punktów, ale tylko dzięki tej wymianie są teraz w stanie odciąć kamień białego. Czemu? Ano dlatego, że w przeciwnym razie białe właśnie mogłyby zastosować ten trik, który sobie przed chwilą wspomnieliśmy. No i właśnie, bez tej wymiany białe mogłyby zagrać w 9, a teraz nie mogą, bo czarne dadzą Atari. No dobrze, no to czarne w senty złapały kamień, no to tyle dobrego, ale jednak straty też były dość duże. Niemniej gra nie jest zakończona.
Czarne grają podejście od drugiej strony i białe tutaj zagięcie. I to jest błąd. Jak najbardziej trzeba odpowiedzieć na podejście czarnego. Jak się nie odpowie, czarne nas zamkną, będziemy zmuszeni do przeżywania w bardzo nieprzyjemnych warunkach, na małą skalę, a czarne będą miały ściankę. No a clue jest takie, że ruch białego na R8 nie jest sente. A jakże on nie jest sente? A no właśnie o to chodzi, że dlatego czarne pchają 4 razy, żeby zagięcie białego nie było sente. W przeciwnym razie czarne pchnęłyby 3 razy. I to jest nawet to, co częściej polecają boty akurat, swoją drogą. Żeby pchać 3 razy i teraz można zostawić. Bo no, jak pchnąć 2 razy, jeśli pchnąć 2 razy, to zagięcie białego jest naprawdę nieprzyjemne. Wprawdzie my tam sobie jakoś tam przeżyjemy, no bo bez przesady grupy nie umierają w go, ale nie wiem do końca jak, ale jeżeli pchniemy 3 razy, no to po ruchu białego owszem, wypadałoby odpowiedzieć, tak, i wtedy przeżywamy już znacznie przyjemniej niż jeśli byśmy zagrali 2 razy. A czy wchodzi w grę też nie odpowiedzieć? Wydaje mi się, że jakoś tam wchodzi w grę. Czy nie jestem przekonany? Może tutaj jednak trochę zuchwalstwo przeze mnie przemawia. Może zuchwalstwo. No więc może nie. Może rzeczywiście, jeżeli 3 razy, to trzeba odpowiedzieć na zagięcie białego, ale cały czas po odpowiedzi na zagięcie białego przeżywamy sobie całkiem przyjemnie na dużą skalę. Czy to skokiem, czy to kejmą, oba ruchy są poprawne. Natomiast jeżeli pchniemy 4 razy, i to jest stara teoria starych mistrzów japońskich, to po to to robimy, żeby później nie musieć odpowiadać na ruch białego, bo nawet jeśli białe będą kontynuowały, to my zdołamy sobie tutaj przeżyć. Tu, my tu, no i właśnie powiedzmy, że mamy do czynienia z tym wariantem, no to właśnie żyjemy. A co jeśli białe tu, no to wtedy białe zginą. A co jeśli białe z tej strony? A, to ma sens, białe z tej strony, tu. I wygląda na to, że białe przeżywają, prawda? A czarne co? Czy czarne zdołają się wydrzeć? A co jeśli białe zagrają najpierw tutaj, później tu? No to wygląda trochę ryzykownie dla czarnych.
Z tego, co ja pamiętam, to poprawny ruch czarnego to jest tu poświęcenie <laughs> tych pięciu kamieni. Przynajmniej jest to jakaś możliwość. Może wygląda szaleńczo, ale nie jest zła, bo czarni dostają całkiem dużo na zewnątrz. Problem mają z głowy, grupa oddana i zyskują sentę, co w tej chwili akurat ma bardzo dużą wartość. Ale tak ogólnie też jest w porządku. A czy można jakoś inaczej, żeby się upewnić, że przeżyjemy tutaj? Dobre pytanie. Pewnie się jakoś da. Jeśli byśmy zagrali tak, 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 to chyba przeżyjemy. Tylko że troszkę w mniej przyjemny sposób. Ale przeżyć przeżyjemy. Więc wniosek jest taki, że nie odpowiadamy na to zagięcie, a już zwłaszcza jeśli my zagraliśmy ruch taki naprawdę w sentę, to możemy go kontynuować. Tak to pozwoliliśmy białemu tam się wydrzeć. Aha, dobrze, dobrze. Białe grają do rogu. Nie jestem pewien, czy muszą. Duży ruch, natomiast możliwe, że to rozdzielanie jest przy okazji atakiem na grupę czarnego, a jeśli czarni tam nie mogą stworzyć dwojga oczu, a chyba dwojga to nie mogą stworzyć. Chyba nie mogą. To może tak można grać właśnie. Teraz Maksym kontynuował w ten sposób, burząc tutaj potencjał czarnym. Natomiast no już jak zagraliśmy to B16, to wydaje mi się, że no szczególnie kuszące wydają się te ruchy. Wprawdzie czarne uciekną, no ale niech sobie uciekają. My w ten sposób zyskamy siłę, która nam bardzo pomoże w ataku. A Maksym ma inny pomysł na grę. Maksym zaczyna od inwazji, która to inwazja pomaga czarnym. Nie jestem akurat przekonany co do tego Kosumi. Wydaje mi się, że lepiej zagrać tak, że jest to bezpieczniejszy kształt. Wprawdzie też da się rozciąć, ale zaraz zobaczymy, jaki jest problem z tym kształtem. Ale zanim zobaczymy, jaki jest problem z tym kształtem, zobaczymy, co się stało w grze. Maksym zagrał tę wymianę. Po co Maksym zagrał taką wymianę? Ano pewnie dlatego, że wie, że jak dostawić tutaj jakiś kamień na bandzie, to lepiej można sobie poradzić w Joseki po tym CD, po wymianie CD. No i Maksym próbuje to właśnie zrobić, poradzić sobie jakoś w tym Joseki. Joseki zostaje rozegrane. No i tu nagle się okazuje, że nie bardzo mamy jak zesqueezować czarnego, bo czarny bynajmniej nie zbije i nie da się zesqueezować, tylko będzie się wydłużać. Tutaj w ogóle to źle wychodzi dla białych. No to dramat. Białe dały Atari, no ale teraz raz, że ta wymiana Nie wiadomo po co jest. Dwa, że no jeśli my tak po prostu dajemy Atari czarnemu, to to nie jest taki dobry rezultat dla białego. Akceptowalny, ale no chciałoby się czegoś więcej. No to czy można było zdobyć coś więcej? Ano, zwłaszcza jeśli czarne odpowiedziały tym ruchem B, możemy tutaj pchnąć. Co czarne mogą zrobić? Oczywiście mogą odpowiedzieć, chociaż wygląda to trochę powolnie, tak zejść na drugą linię, pozwolić białemu na taką wymianę. No ale pokazuję to, żeby zobrazować mój pomysł. Jeżeli by się coś takiego udało zrobić, to wtedy już faktycznie da się zeskwizować czarnego i to jest bardzo dobry rezultat dla białych. Także czarne z tego wynika, że nie mogą odpowiedzieć ani w dwa, ani też nie mogą dać hanę, czy jakkolwiek inaczej. Czarne w zasadzie są zmuszone do wykonania tego ruchu, ponieważ też nie ma żadnego innego dobrego ruchu. Na przykład coś takiego to raczej jest zły pomysł, bo tutaj są nadal przecież te słabości i to już lepiej sobie to ubezpieczyć. No i jak będzie kontynuował Maksym? Ano tym ruchem, tym hanem. To jest bardzo nieprzyjemny ruch dla Piotrka. Jeśli Piotrek się po prostu połączy, no to zostaje bez oczu, bardzo zły kształt. No i biały sobie po prostu ucieka. Jeśli się połączy gdzieś tam, nie wiem, z tej strony, no to tak samo bez oczu, tylko że tam jeszcze biały zdążył dograć, no i też biały gra jeszcze raz na zewnątrz. Najbardziej by się chciało oczywiście zablokować, z tym, że jest kłopot, że białe wtedy mogą rozciąć czarnego. Czarne wprawdzie przeżyć przeżyją, nawet teraz nie będą musiały dogrywać, ale białe nie zagrają tu, tylko złapią ten kamień w drabinkę. No dobrze, no to jak mają złapać kamień w drabinkę, to pewnie czarne wpierw dadzą Atari, ale tak czy siak, białe zamknęły czarnego i teraz cała ta grupa jest w dużym, dużym niebezpieczeństwie. W dużym, dużym niebezpieczeństwie. No więc ten ruch jest naprawdę wredny, jest bardzo nieprzyjemny i czarne nie wiedzą, jak odpowiedzieć. Jest to znakomite wykorzystanie obu agi, które niestety Maksym przeoczył. No i właśnie wziąwszy to pod uwagę, Piotrek powinien był się wydłużyć. Teraz ten ruch już nie jest groźny. Znaczy, no nie jest tak groźny. Być może i tak białe powinny go zagrać. Być może jest to i tak lepsze niż wchodzenie w Q17, choć nie jestem pewien. Teraz nie jest to aż tak wspaniały ruch. A wyskakując tylko pozwolimy czarnemu się połączyć, to może nudy. No a właśnie, a w grze no to nie powiodło się to wszystko po myśli Maksyma. Czarny tutaj znakomicie sobie zdobył dużo punktów, biały wyskakuje, a czarny ma czas, żeby połączyć się do tej grupy. A to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważny cel strategiczny, tak jak mówiłem wcześniej. Według mnie białe mogły w ogóle sobie odpuścić jak na razie niwelowanie strefy wpływów czarnego na górze, tylko zaatakować tę grupę. Prawdopodobnie czarne by odpowiedziały od tej grupy i No może białe powinny grać trochę ostrzej, na przykład tak, no bo przecież nie boimy się rozcięcia. Dlaczego się nie boimy rozcięcia? Dlatego, że nasza grupa w narożniku żyje. Czyli tak raczej może zagrać, czarne też by odpowiedziały i powiedzmy teraz tam atakować. I wtedy, jeśli by poszło tak jak w grze mniej więcej, to taka by była różnica, że z tą wymianą, którą zagraliśmy, jesteśmy w stanie otoczyć czarnego. No i to jest duży zysk. Jest to znacznie lepsze niż to, co w partii. No dobra, także w partii czarny osiągnął swój cel strategiczny, połączył się. Biały tam pchnął, ale czarny nawet to może zignorować, jak widać. No i teraz biały nie ma tak dużo, chociaż czarny nie rozumiem do końca tego ruchu. No jest to trochę, jeśli chodzi o Josę, ale chyba więcej jest jednak tutaj. Bo tutaj biały może rozbudowywać swój teren, no a dla czarnego też jest to kilka punktów. Może wygląda na trochę powolny ten ruch, no ale ten z partii też jest dość powolny. Biały uderzył, ma to sens, jeśli czarny tak się wycofuje, no to znakomicie. Budujemy, tylko że tam nam czarny burzy, niestety. Czy białe mogły jakoś temu zapobiec? W ogóle to jest center dla białych, czy nie? Jeśli czarne nie odpowiedzą, to wprawdzie to nie działa. Wprawdzie to nie działa, ale... A nie, to też nie działa. A niech to. Czy działa? Czarne mogą zejść, niestety. To też nie działa. No więc dobra, no więc rzeczywiście nie możemy za bardzo tutaj, ale może możemy zacząć od uderzenia. Jeśli czarne tu, to wtedy uzyskamy taki kamień w sentę i znakomicie. To już się tutaj zabezpieczyliśmy i możemy kontynuować może właśnie tym ruchem Maksyma albo jakimś takim ruchem zamykającym pudełko. No a w grze białe tam nie zdążyły zagrać, czarne niwelują, wchodzą, burzą. Może teraz jest jeszcze czas. Jeśli czarne odpowiedzą tak, no to oczywiście się cieszymy, bo możemy się wycofać w sentę i to jest duży zysk. Bo to jest tak jakby czarne zagrały tu i na nasz ruch się połączyły. Znakomicie, znakomity zysk dla białego. No a jeśli zagrają tu, no to właśnie gramy inaczej wtedy. No i też jest to zysk. No a w grze białe spróbowały od razu ciąć czarnego, no ale czarne się połączyły. No i białe nawet nie zamknęły za bardzo swojego terenu. Jeszcze musiały się wycofać. Także ostatecznie białe mają, niezbyt osiągają tutaj to, co chciały. No i ostatecznie w grze białe się pomyliły w centrum.
Tutaj czarne złapały białego, no ale i tak Maksym był w plecy. Także gra się tak wahała. Na początku uważam, że duży cel strategiczny osiągnęły białe, łapiąc te kamienie czarnego i łącząc w ten sposób swoje dwie, no było nie było trochę słabe grupy. Zdecydowanie podstawowym błędem czarnego było to, że czarne zagrały to dziwaczne kopnięcie zamiast tego ruchu, który by rozdzielał białego. Następnie błędem czarnego było odpowiedzenie na R8. Zamiast tego należało zamykać białego, to by było też prawie sente. Przy okazji by wszystkie problemy czarnego rozwiązało. Tak to biały wyszedł i czarnemu się pojawiły problemy. Swoją drogą może biały mógł w ogóle teraz tak zagrać. Dość zuchwale, ale też wchodziłoby to w grę, to by było tak, by była gra na mojo. Czarne by tam nie zginęły, ale białe dużo by zyskały wpływu. No a w grze biały zagrał na punkty i tutaj no moim zdaniem trochę może błąd strategiczny, że białe nie zaatakowały grupy czarnego, tylko od razu inwadowały. No i później bardzo przykry błąd techniczny, że białe nie znalazły tego tesuji w postaci tego zablokowania. No dobrze, to tyle o tej partii. Przejdziemy do następnej i już, czyli już ostatniej. Dobra.